Tysiąc pięćset pięćdziesiątego szóstego uroczystym aktem oddał nasz kraj pod opiekę Matki Bożej, obierając ją Królową Korony Polskiej. Po odrodzeniu <clears throat> Polski papież Pius jedenasty ustanowił w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku specjalne święto Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, i pozwolił je obchodzić w pamiętnym dniu uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Papież Jan dwudziesty trzeci ogłosił Najświętszą Maryję Pannę Królową Polski, Królową narodu, kraju, obok świętych biskupów i męczenników główną patronką naszej ojczyzny, a potem świętego Wojciecha, świętego <clears throat> Stanisława i świętego Andrzeja Bobole, męczenników za wiarę. Msza święta, którą sprawujemy jako konselebrowaną ofiarę mszy w następujących intencjach. Ksiądz Jarosław będzie się modlił za wszystkich naszych parafian, którzy tutaj są obecni, za tych żyjących o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Najświętszej, za tych, którzy już przeszli bramę żywota i stoją przed majestatem Pańskim, o łaskę i dar miłosierdzia. Do tej modlitwy dołączamy również gości, sympatyków, Również wszystkich, którzy tutaj są, pochylając głowę i witając ze szczególną radością poczty sztandarowe i władze samorządowe.
A czy może jest tutaj przykład pana Tadeusza na język włoski?
Nie, nie ma. My wybraliśmy, pan, pan profesor ma ponad trzysta różnych wydań we wszystkich językach poza hiszpańskim i serbskim. Tych nie posiada. Natomiast no my się...
To myśmy tak ciapnęli na pół.
No, a to miniatury tu piękne. No i mamy pierwsze wydanie paryskie, to jest to? Mhm. Tak, z tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku.
Mnóstwo atrakcji. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno od naszych najmłodszych pociech, jak i dla starszych, abyśmy mogli powspominać, jak ta historia wyglądała przed kilkaset laty. Myślę, że tutaj pan prezydent również opowie kilka słów. Bardzo proszę.
Drodzy mieszkańcy Pruszkowa, jest nam niezmiernie miło, że możemy Państwa powitać na obchodach dwieście trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dzisiaj zamierzamy się przenieść w czasy naszego Soplitowa, dlatego też stoimy tutaj jako gospodarze miasta, gospodarze powiatu na schodkach Urzędu Stanu Cywilnego, niczym na dworze soplicowym. Za chwilę ruszymy w kolorowy, ale jakże piękny taniec narodowy, jakim jest polonez, aby łączyć, bo to, co nas łączy, to biało-czerwona i nasza konstytucja.